Witajcie! Opowiem dzisiaj o parku, który choć rozciąga się po dwóch brzegach granicznej rzeki, niejako znosi międzynarodowe podziały. Co ciekawe, to jedyny taki park w Europie. Bad Muskau, a po polsku Mużaków, to dla wielu osób synonim rozległego transgranicznego polsko-niemieckiego parku krajobrazowego. Dzisiejszy Mużaków jest niewielką, bo liczącą około cztery tysiące mieszkańców miejscowością położoną nad Nysą Łużycką. Do zakończenia drugiej wojny światowej jego lewo- i prawobrzeżna część stanowiły jeden organizm. Dopiero po zakończeniu drugiej wojny światowej prawobrzeżna część Mużakowa stała się dzisiejszą Łęknicą. Cofnijmy się nieco w czasie. Pierwsze wzmianki dotyczące Mużakowa pojawiają się w dokumentach datowanych na tysiąc dwieście czterdziesty dziewiąty rok. Kolejną ważną datą dla tego miejsca jest rok tysiąc czterysta pięćdziesiąty drugi. To właśnie w tym czasie Mużaków otrzymuje prawa miejskie. Jednak dla historii Parku Mużakowskiego kluczową datą jest pierwszego maja tysiąc osiemset piętnastego roku. Uznaje się, że to wtedy książe Pückler ogłosił mieszkańcom Muskau zamiar założenia parku. Warto zauważyć, że nie rozpoczynał od zera. Około trzydzieści lat wcześniej, z okazji ślubu jego rodziców w tysiąc siedemset osiemdziesiątym czwartym roku, została poprowadzona krajobrazowa droga Klementyny po wschodniej stronie Nysy. Również pierwsze nasadzenia rozpoczęto przed tą datą, między tysiąc osiemset jedenastym a tysiąc osiemset dwunastym rokiem, gdyż to właśnie wtedy książę Pückler zafascynował się parkami krajobrazowymi, które oglądał w trakcie podróży do Anglii. Co możemy powiedzieć po upływie dwustu lat od rozpoczęcia tego gigantycznego przedsięwzięcia? Choć znacznie przerosło możliwości finansowe jego inicjatora, to pozostawione dziedzictwo zostało szeroko docenione. Park księcia Pücklera uważany jest za jedno z najwybitniejszych dzieł sztuki ogrodowej dziewiętnastowiecznej Europy. Osiągnięciem na skalę światową było też wpisanie parku na listę światowego dziedzictwa UNESCO, co nastąpiło drugiego lipca dwa tysiące czwartego roku. Ciekawostką jest, że jest to jedyny na kontynencie europejskim transgraniczny park krajobrazowy. Po dotarciu do parku nawet niewprawne oko zauważy wyodrębniające się obszary w krajobrazie. Choć zamysłem księcia Pücklera było stworzenie spójnej całości, wyraźnie dostrzegalne są bardziej swobodnie ukształtowane przestrzenie typowe dla stylów parków angielskich po stronie wschodniej, czyli polskiej, czy też mające bardziej reprezentacyjny charakter tereny wokół zamku, to już po stronie niemieckiej, zwane też parkiem zamkowym.
Interesujące jest, że książę Pückler nie poprzestał na kształtowaniu krajobrazu jedynie przez nowe nasadzenia czy wycinkę drzew. W parkach dobrze wykorzystane elementy związane z wodą zawsze stanowią atut. W tym celu książę Pückler zrobił dobry użytek z przepływającej w pobliżu rzeki. W latach tysiąc osiemset siedemnaście do tysiąc osiemset dziewiętnaście wokół nowego i starego zamku stworzono staw zamkowy, do którego woda została doprowadzona dzięki Nysie Hermanna, a więc sztucznie przekopanej odnodze Nysy. Na przedłużeniu tego przekopu w późniejszym czasie, a więc w latach tysiąc osiemset trzydzieści dwa do tysiąc osiemset trzydzieści pięć, powstało Jezioro Dębów. Konsekwencją tych działań było wybudowanie sporej liczby mostków parkowych oraz mostów na Nysie. O kunszcie kompozycji świadczy choćby to, że nie sprawiają wrażenia zatłoczenia, lecz stały się naturalną częścią krajobrazu, niejako spinając poszczególne jego części. Podobnie integralną jedność z parkiem udało się osiągnąć, budując trzy znajdujące się tam wiadukty. Nie są jedynie przerzucone nad wąwozami, stanowiąc jakby przedłużenie drogi, ale dzięki pomysłowemu umiejscowieniu bardziej przypominają szerokie tarasy czy modne dziś platformy widokowe. Jak zostało wspomniane, inicjatorem powstania parku był książę Pückler. Warto jednak wspomnieć, że kolejni właściciele Mużakowa również sporo wnieśli, jeśli chodzi o wygląd parku. Ważną postacią w tej historii był Fryderyk Niderlandzki. To za jego czasów stopniowo zastąpiono drewniane mostki, mosty i wiadukty bardziej trwałymi, murowanymi konstrukcjami. Powstało też arboretum. Wówczas to na powierzchni około pięćdziesięciu pięciu hektarów zebrano zbiór drzew, które przez pewien czas było uważane za największy w Europie Środkowej. To właśnie za czasów Fryderyka Niderlandzkiego pojawiły się tak charakterystyczne, złocone lwy strzegące drogi na pałacowej rampie. Aż wreszcie podjęto się przebudowy nowego zamku, nadając mu neorenesansowy styl. Ostatnimi właścicielami Mużakowa była rodzina von Arnim. Z tego okresu pochodzą liczne fotografie, a nawet pierwsze zdjęcia lotnicze parku. Można więc powiedzieć, że to bardzo dobrze udokumentowany okres. Następnie opiekę nad parkiem sprawował Rudolf Lauche. To za jego sprawą w tym czasie pojawiły się w parku liczne różaneczniki. To również on nadzorował naprawę licznych szkód w parku, które powstały po pierwszej wojnie światowej.
Interesujący jest też fakt, że już w okresie międzywojennym, w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku, gdy park swym obszarem obejmował pięćset czterdzieści pięć hektarów, znaczna jego część została objęta ochroną. Dotyczyło to aż dwieście czterdzieści jeden hektarów parku. Natomiast opieka nad parkiem trwała aż do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Druga wojna odcisnęła swoje piętno na terenach parkowych. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku zatrzymał się tutaj front i toczyły się walki. Jeszcze dzisiaj widoczne są ślady okopów, szczególnie w okolicach arboretum. Znalazł się tego pozytywny aspekt. Otóż gdy po wyznaczeniu granicy na Nysie Łużyckiej część parku po stronie polskiej znalazła się w zarządzie Lasów Państwowych, w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku dzięki zainteresowaniu parkiem badaczy z Instytutu Dendrologii P A N w Kórniku obszar parku został wyłączony z typowej gospodarki leśnej, stając się nieformalnie rezerwatem kulturowym. Dodatkowo właśnie dzięki wcześniejszym działaniom wojennym uszkodzenia drzew mogły być inną przyczyną rezygnacji z użytkowania gospodarczego tego terenu. Spora liczba drzew mogła posiadać odłamki, co powodowało, że były one mniej atrakcyjne dla przemysłu drzewnego. Pod koniec lat osiemdziesiątych rozpoczęto międzynarodową współpracę polskich i niemieckich konserwatorów zabytków, mającą na celu kompozycyjne zintegrowanie całego parku oraz przywrócenie go do dawnej świetności. Podpisano również umowę z Instytutem Ochrony Zabytków w Berlinie oraz powołana została Fundacja Parku Księcia Pücklera w Bad Muskau, której celem było prowadzenie prac rewaloryzacyjnych oraz ustalenie kompozycji parku w celu ich odtworzenia. Na początek, na podstawie materiałów archiwalnych i źródeł ikonograficznych, określono historyczny układ przestrzenny parku, który stał się podstawą do wyznaczenia granic ochrony konserwatorskiej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Po dokonaniu pełnej analizy zabytków Park Mużakowski został wpisany do rejestru zabytków, a ochroną objęto trzysta czternaście hektarów. Po dotarciu na miejsce szybko dochodzimy do wniosku, że można spędzić tu nawet cały dzień. Ogromna różnorodność tego miejsca sprawia, że nawet wielokrotne wizyty w tym miejscu nie przestają być ciekawe. Oczywiście o każdej porze roku park wygląda nieco inaczej. Jednak park krajobrazowy tych rozmiarów potrafi odkrywać przed zwiedzającymi piękno za każdym razem. A wy co myślicie o tym miejscu? Dajcie znać w komentarzach i być może do zobaczenia w parku.